Myślał, że kwiatki wszystko załatwią? Kretem. Twój list do Gandhi był bardzo dobry. Jeśli uważasz, że matka tak cię skrzywdziła, możemy spoko. Nie chcę o niej słyszeć. Skoro chce się mnie pozbyć, to proszę bardzo. Zamieszkasz z rewertę? Dokładnie. To świetny pomysł. Tylko udajesz, ale ci nie wierzymy. Wiele bym dała, by mieć taką matkę. Skończ to kazanie. Nie chcę rozmawiać na ten temat. Źle z nią. Zmyśla jakieś historie o kwiatkach Naprawdę je dostała? Na pewno od matki Wyglądał fatalnie Wymięty, brudny, zmęczony i załamany Co zrobiłaś? Rozebrałam go Naprawdę? Nie do rosołu Zaniosłam jego ciuchy do pralni, żeby jakoś wyglądał Dzień dobry. Nie widzieliście Almy? Jest w świetlicy. Dzięki. Franco? Jest załamana. Dzięki. Co? Nic. Nie bądź wściwska. Powiedziałam Ci wszystko o Gandhi. więc powinieneś się zrewanżować. Nie mogę. Nie ufasz mi. Czy gość, który kopił je nagrania, jest godny zaufania? Spokoj. Obejrzymy wszystko na DVD. Nie chcę mieć problemów. Wyluzuj. Po obejrzeniu nagrania poznasz prawdę. Jeśli są tak ostre sceny, wpuszczę je do sieci i obejrzy cały Meksyk. Kurczę, stanie robić sobie jaja. Bo co? Pstro! Chyba rozumiesz, jak wyglądała sytuacja. Tak. Nie pij, bracie. Teraz zobaczę, co ukrywa moja siostrzeczka. Ja nie była taka święta. Sąd rodzinny. Co To niemożliwe. No, Co cię napadło? Uspokój się. Co jest? Wynoście się. Precz z mojego pokoju. Won. Już spadamy. Nic nie rozumiecie. Nie rozpaczaj, kochanie. Nigdy nie byłam dobrą matką. Wierzę, że to nieprawda. Więc czemu bez namysłu wybrała obcego człowieka, a nie mnie? Jestem wyrodna. Byłaś najlepszą matką na świecie. Musisz być silna, by wziąć nad nią górę. Wziąć górę? Ona wybrała Martina i kropka. Pozostaje mi uszanować jej decyzję. Jest nastolatką. Zrobiła to ze złości, żeby cię zranić. Ma humory. Ja pierwsza ją skrzywdziłam. Nieprawda. Ona wodzi cię za nos. Najpierw ukrywałaś przed nią nasz związek, a teraz postanowiła zamieszkać z rewertem. Ustal jej granice. Przestań, proszę. Wychowałam ją na wolnego człowieka. To nie wolność. Unika odpowiedzialności, by nie poczuć się odrzuconą. Trudno. Zaakceptuj mnie taką, jaka jestem. Dobrze. Przyjmij moją pomoc i wsparcie. Kocham cię. Przyjdź pierwszy na spotkanie i przygotuj wszystko na TikTok. Spójrz na te dokumenty. Spokojnie, wszystko będzie dobrze Siadaj Przygotuj też raport o swojej pracy prefekta Szczegółowy Czemu nie zapukałaś? Mam list od piątoklasistów Co to za maniery? Dawaj Przez tyle lat się nie nauczyłaś co to za wygłupie? Zniszcz go. Chcą się z panem spotkać. Wykluczone. Nie mam czasu na takie rzeczy. Przynieś dokumenty z ostatniego audytu. Gdzie są? W szufladzie po lewej. Co? W której? Dam je panu miały być w lewej. W tej co zawsze. Tutaj. Po serii potyczek najeźdźcy i meksykańscy żołnierze z różnych stron kraju pomaszerowali na Mexico City. Proszę. Najpierw zdobyli. Przepraszam. Dzień dobry, tatku. Mogę pomówić z uczennicą? Oczywiście. Idę. Nie z tobą. Tylko z Robertem. Co? Wyjdź z panem Koluci. To ciekawa lekcja. Chcę zostać. Pójdziesz ze mną. Słyszałaś? Twój tata jest niemiły. Idę z wami. Dziękuję. Siadaj, Koluci. Nie słyszę. Nie pozwoliłam ci wyjść. Kontynuuj. Najpierw zdobyli Churubusco, a potem Molino del Rey po walce z kadetami szkoły wojskowej. Zginęli tam nastolatkowie Juan de la Barrera, Juan Escutia, Francisco Marquez, Agustin Melgar. Niech pan się martwi o swoją córkę. To nie dotyczy mnie. Jesteś dość dorosła, by zająć się swoimi sprawami. Przysłała pana Alma. Co za kobieta? Alma popełniła błąd. Oczywiście. Bardzo poważny. W kwestii twojego wychowania nie wyznaczyła ci granic i ponosi konsekwencje. Nie rozumiem, o co panu chodzi. Zaangażowałem się w tę sprawę i wysłuchasz mnie. Uważasz, że wolno ci wwodzić Almę za nos? Coś mi umknęło? Tak. Matka. W chwili, gdy jej najbardziej potrzebujesz. Znam tę gadkę. Puszczam ją mimo uszu. Nie obrażaj mnie. Nie jestem twoją matką. Ani ojcem. Do widzenia. Myślałam, że Tommy jest inny, ale się myliłam. Szkoda. Było idealnie. Wszyscy faceci są tacy sami. Nie rozumiem, czemu cię to dziwi. Zamknij się. Nie ufaj nikomu. Nie martw się, Pili. Chodźmy. Co? Mówię do ciebie. Spadaj. Załatwiłem przepustkę. Nie chcę. Nieważne. Idziemy. Ale jaskiń ty, hipokrytko, idź do sol. Umów się na spotkanie z moim prawnikiem. Jesteś potworem. Odczep się. Jakim prawem ten staruch na mnie krzyczał? Odpowiedz. Naprawdę nie wiem. Siadaj. Posłuchaj, co? Dzięki. Myślałem, że już się do mnie nie odezwiesz.